Dzień dobry o poranku. Bardzo lubię takie ostre jesienne poranki. Chodzi mi o, o, o powietrze. Ale no nie wiem, co się dzieje. Dawno już nie pamiętam, żeby codziennie tak mocno było poszatkowane niebo. Nie pamiętam. A to dzieje się od kilku dni. Codziennie. Codziennie. No patrzcie, jak pięknie odbija się słońce. Już jest za wiaduktem. <laughs> Za wiaduktem. Ponad nasypem kolejowym. Tak. Ale niebo jest brzydkie. Ja dzisiaj wybieram się w daleką drogę, bo wybieram się do jabłkowego sadu. Ale tak właśnie patrzę, patrzę, wychodzę z domu i patrzę, jak to niebo dzisiaj znowu poszatkowane. Każda pora roku ma swój zapach, taki specyficzny. Każda pora roku. Tak samo jesień. Pachnie tutaj tak po mojemu, tak znam ten zapach. Znam ten zapach. Witam Was, kochani, w czwartym dniu. Głęboko ze sobą. Ćwierkają ptaki. Jest fajny, chłodny wietrzyk. Wiecie, taki poranny wietrzyk. Chłodny, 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 jesienny, poranny wietrzyk. Ojejku, jejku. Gdzieś w oddali pieją koguty. Wszystko się coś na drodze wydarza. Idę zatem do jabłkowego sadu. Zobaczyć, czy są jeszcze jabłka, czy już pozrywane. A może czekają na mnie gdzieś przed płotem. Zobaczymy, co w drodze. Dzisiaj wtorek. Wszędzie, wszędzie ruch od rana. Główna autostrada zawsze w hałasie. Auto przejeżdża za autem. A ja lubię tę ciszę moją taką, kiedy mogę skupić się na swoim wnętrzu, kiedy mogę zobaczyć, dlaczego jeszcze pojawia się ten ból. I powiem wam, że grzebię głęboko i jeszcze nie dogrzebałam się do tego jednego bólu.
No to nic, idziemy. trzydzieści dni. trzydzieści dni, już nie trzydzieści dni. Ale każdego dnia jest coraz bliżej do tego, żeby, żeby coś odkryć. Jest tak piękne, ostre słońce, że znowu idę tyłem. To jest to miejsce, gdzie rano spacerując zawsze mam słońce, słońce w twarz. Słońce w twarz. Jakbym się chciała odwrócić, to właśnie tak jest. Ale to jest ta droga, gdzie lubię iść tyłem. Normalnie jak nie nagrywam, to idę przodem, ale, ale to są te kawałeczki mojej drogi, gdzie idę tyłem. I tak nieraz zatrzymuję się i się zastanawiam, dlaczego odwracam się do tyłu i dlaczego idę tyłem, dlaczego nie idę prosto w słońce. Ech, dlaczego jeszcze nie chcę oświetlić? Bo można byłoby zinterpretować drogę po prostu idziesz, idziesz, ale z jakiegoś powodu odwracam się od tego słońca. Co jeszcze jest tak bardzo zaciemnione? Może tam jest właśnie ten ból, którego szukam. Aha, <laughs> pojawiły się dreszcze, kochani. Pojawiły się dreszcze. Tutaj oświetlony policzek może będzie bardziej widać. Może właśnie tam, w tym zacienionym miejscu jest ten ból. Pomarszczona będę, jak się tego dorzucę, ale co tam? Ale co tam? W pełnym słońcu będę szła z zamkniętymi oczami, idąc tyłem i zdając sobie sprawę z ciemnych miejsc, czy idąc prosto w światło z zamkniętymi oczami. Co jest lepsze, kochani? Co jest lepsze? Ja wiem, że to teraz y, bawię się w przenośnie, ale wszystko jest takie prawdziwe. Czasami idziesz drogą i masz zamknięte oczy i nawet najpiękniejsze rzeczy, które się mają tobie przytrafić, gdzieś mijają bokiem. Bo ten zacieniony ból, ta emocja, która jest, gdzieś jeszcze nie pozwala w pełni przeżyć tej radości. Dobra, wyłączę na chwilę. Jak będę na prostej tam, to to słonko będzie tak lekko z boku. Dobrze jest się czasami tak odwrócić i poprzyglądać się temu cieniowi. On przecież jest, zawsze jest, zawsze z nami jest. Zawsze można przełożyć to ciepło, które teraz odczuwam od tego dzisiaj palącego słonka, przełożyć na ten cień i poszukać odpowiedzi.
Głęboko w sobie. Czy to są łatwe zadania? Wszystko zależy od tego, na jakiej, na jakiej drodze jesteś, jaki jest twój poziom świadomości, jaki jest twój poziom doświadczania świadomości, czy po prostu w przeżywaniu życia. Czy idziesz w zrozumieniu, czy idziesz w hejcie wszystkiego, co się pojawia. <laughs> Kochani, mówiłam przedwczoraj, przedwczoraj czy wczoraj, zresztą za każdym razem mówię o, o połączeniu, o rezonansie, o tym, że jesteśmy naczyniami połączonymi. No i pod... A może odwrócę się do Was, co będę mówiła, co będę mówiła w cieniu, odwrócę się. I takie, kochani, mówiłam o tym rezonansie, mówiłam o tym, że jesteśmy połączeni, o tym, że wszystko to, co się wydarza w nas, jest przełożeniem na ten świat zewnętrzny. No i wiecie, kochani, takie, takie wpisy pod krótkimi filmikami moimi na YouTubie. Jeśli każde twoje pierdolenie jest we mnie, to nie ma już nadziei. Może kiedyś bym się denerwowała takimi wpisami, ale teraz już wiem, że jest rezonans bez względu na to, jaki on po prostu jest. Kolejny wpis, czekajcie, niech ja sobie przypomnę. W trzydziestym dziewiątym też wszyscy byliśmy razem, czy tam byli razem. Taki wpis, kolejny wpis. Jaki jeszcze był jeden? Hmm. Kurczę, jeszcze jeden był. Jeszcze jeden. No ale nieważne, może mi się przypomni w drodze. Chodzi o zobaczenie siebie, jaki jest środek. A, dokładnie pojebało, czy całkiem pojebało. O, tak, tak, tak. Mogę tylko z perspektywy moich doświadczeń, nie oceniając, tylko patrząc, patrząc z boku, popatrzeć, ile jeszcze jest tego cienia. Ale to jest właśnie tak, że jak idziesz drogą, swoją drogą, to napotykasz na to, co pojebało, na to, co popierdoliło, na to, co, co wzbudziło w tobie wkurw, śmiech, rezonans, czasami miłość. I to jest właśnie droga, świadoma droga. A czym jest, czym jest to bycie w polu? Jakby to było? Zdać sobie sprawę z tego, że wszystko jest potrzebne? Czym jest to pytanie, które wprowadza ten wir kwantowy w nas? Czym jest to pytanie? Kochani, niczym innym, tylko zwiększeniem naszej własnej świadomości. Bo wtedy, kiedy przystajesz i zadajesz to najprostsze i najbardziej znane pytanie, otwarte, kwantowe, pytanie otwierające, jak może być jeszcze lepiej? Wtedy stajesz w świadomości swojego wiedzenia.
I czy to dla kogoś będzie popierdolone, czy to będzie pojebane, <laughs> takie słowa po prostu. Trzeba ich używać z tego względu, żeby oddać całokształt połączenia. I czy się to komuś podoba, czy nie, jesteśmy po prostu w tym polu razem. Razem. Tylko że jeden doświadcza cienia, a drugi doświadcza jasności. A cóż to tak porosło? A, pamiętacie latem, jak tutaj byłam? To była ta ścieżka, gdzie, gdzie była zrobiona łąka. Jeżeli byliście ze mną latem, to pamiętacie, tu był ten kawałek łąki, e, łąki kwietnej dla pszczółek. Może jeszcze są słoneczniki, ale pięknie porosło. Fajnie, tak inaczej. Wow, to jest ogromna ta łąka kwietna. Ogromna ta łąka kwietna. Tak chyba jeszcze trochę pójdę z wami tyłem. I zobaczymy, co jeszcze droga przyniesie w tym głębokim szukaniu. Kochani, pamiętajcie, że bardzo ważną rzeczą jest mówienie. Mówienie, bo my właśnie poprzez mówienie dokonujemy zmian, dokonujemy kreacji, wypowiadamy to, co nas boli, to, to, co daje nam szczęście, my o tym mówimy. I to jest najpiękniejsza, najbardziej, najbardziej powinniśmy dbać o, o to, żeby ta kreacja stąd szła prosto z serca. O tak. Jeden dba, drugi nie dba. Każdy idzie swoją ścieżką i nie mnie oceniać, jakie rezonanse następują. Zdaję sobie sprawę, że będą następowały takie, siakie, owakie czy inne. Jeden będzie chciał być blisko, a drugi daleko. I tak jest z nami. Raz jesteśmy ze sobą, raz jesteśmy daleko gdzieś wyrzuceni w kosmos, poza siebie, poza swoje ciało, poza słuchanie, poza rozumowanie, poza bycie. A życie jest tylko jedno. Jest tylko jedno doświadczenie. Są narodziny, jest śmierć. Tak, odwracam, kochani, teraz na to słońce trochę do was. Na to słońce dla was, nie do was, tylko dla was. Dzisiaj znowu piękna droga. Bardzo piękna. Dużo przemyśleń.
Trochę transformacji. Moje maszerowanie, może przypomnę, jest szukaniem mnie samej. Dokumentacja, którą robię, jest dla mnie. I bez względu na to, jaki ten rezonans z wami nastąpi, ja i tak będę szła i będę szukała siebie. Będę mówiła, dotykała, grzebała głęboko, bo to jest moje doświadczenie, moje szukanie, bo tylko tak mogę iść dalej. Im więcej cienia dostanie światła, tym wyższa świadomość, tym lepsze zrozumienie drogi i doświadczeń. I piękny piesek. Hej! Morgen! Hej, aber du bist schön. <laughs>
Schöne Sonne, hä?
Ja, ja. Tak, piękne słońce. Piękne słońce, bardzo mocne. Nie ma chmur, tylko te, te chmury utworzone przez samoloty. Kiedy to pytałam, ile w nas chemitralsów, ile w nas hejtu, ile w nas miłości. Nie ma nic, co się ze sobą nie łączy. Nie ma nic, co się nie łączy. Znalazłam trochę tego cienia rzucanego przez drzewa. Chowam się w tym cieniu, żeby to słonko, ono i tak, ono i tak oświetli. To, co ma oświetlić, to i tak oświetli. Zaraz dojdę do zakrętu, zaraz będzie widać, widać mój jabłkowy sad. I tam przy tym jabłkowym sadzie zawsze siadam i dokonuję transformacji tego, co się pojawiło w tej długiej drodze od mojego domu do jabłkowego sadu. I tam pewnie powiem wam do jutra. Fajnie jest tak czasami przemyśleć to, co w drodze, przemyśleć znaki, które się pojawiają i odszukać w sobie, ile w nas jest buntu, a ile pokory. O, tak.
To pole i ta pusta przestrzeń, kochani, to wszystko. Tam, gdzie łączy się, łączy się niebo z ziemią. To jest to piękno. To jest to piękno. Popatrzcie. Dwa zielone kolory. To jest ta sama łąka. Te same buraki. Jedne są w blasku słońca, a drugie są w cieniu drzew. Tworzy jedno pole. Pół na pół. A może nie pół na pół. Ale po to idziemy, żeby znaleźć tego mistrza w sobie, właśnie w sobie. Po to, żeby zobaczyć, że blaski i cienie są potrzebne do tego, żeby żyć, do tego, żeby wzrastać, do tego, żeby odszukiwać. Cóż by to było iść ciągle w blasku albo ciągle w cieniu. Brakowałoby tych barw, tej soczystości, tego podniecenia, tej adrenaliny. A tak przynajmniej, przynajmniej jest równowaga. Bo jak wiecie, równowaga jest najważniejsza, żeby można było iść z tą właśnie wysoką świadomością. Potrzebujemy równowagi, potrzebujemy akceptacji i miłości. Odwracam, bo zbliżamy się do jabłkowego sadu. Jabłkowy sad w całej okazałości. Sama jestem ciekawa, czy to wszystko jeszcze rośnie, czy to jeszcze jest na drzewach, czy już są jabłka pozrywane. Stoję w koniczynie i podziwiam jabłkowy sad. Trudno jest tak z tej perspektywy pod słońce mm, pokazać Wam, jak oblepione są drzewa. Wszystkie te, które tutaj rosną, rozłożone przy płocie, są niestety ogołocone z jabłek, ale tutaj jeszcze wszędzie jabłka. To cóż, kochani, będę mówiła Wam do widzenia, a ja tutaj na bosaka w tej wysokiej trawie pobędę trochę, pobędę oddalając się od tego jabłkowego sadu i wchodząc w tę ścieżkę, bo tutaj ja może jednak nie będę odwracała, tylko pójdę dalej, tylko tutaj trzeba iść bardzo ostrożnie, bo wszystkie te jeżynowe gałęzie są na tej ścieżce tak porozkładane, ale chciałabym Wam pokazać, jak wygląda krzak dzikiej róży, który czeka, aż Małgorzata przyjdzie i pozbiera. Ach, Popatrzcie, jak pięknie czerwono, jaki piękny czerwony kolor. Można się zatopić w tej czerwieni. Oj, moja bateria już mi pokazuje, że, że czas włączyć doładowanie. Zaraz wyjmę i doładuję. Kochani, do jutra. Do zobaczenia. Dzisiaj pola i łąki w pełnym blasku. Robi się coraz cieplej. Obeszłam jabłkowy sad w koło. Dookoła, dookoła tylko słonko. Jest bardzo ciepło. Trzy godziny bycia ze sobą. To takie fajne trzy godziny w świadomości. Idę teraz, kochani, przetransformowana pomiędzy. Jestem pomiędzy jedną ścieżką a drugą ścieżką. Jest to jedna ścieżka, ale dla mnie ten pas pomiędzy, którym idę, zawsze jest tym pasem transformacji. To jest moje pomiędzy. Słyszycie, odezwał się ptak. Idę właśnie. Nie wiem, czy mi się nie odwróci ekran do góry nogami, jak, jak zrobię to w ten sposób. Nie wiem. Może będzie do góry nogami, a może nie. A może tak ma być. Teraz już, kochani, naprawdę do jutra. Do jutra, może rano, może po południu. Może całkiem o poranku. Do zobaczenia.